Naładowani News, czyli moja elektryczna piątka. Zaczynamy. Koniec roku to zazwyczaj czas podsumowań, zestawień. No i ja o takie się pokusiłem. Przygotowałem dla Was moje top 5 samochodów elektrycznych, ale tylko takich, które miałem okazję w tym roku testować i nimi jeździć nieco dłużej niż powiedzmy kilka godzin. I od razu uprzedzam, nie ma tutaj Tesli. Nie dlatego, że uważam, że Tesla nie powinna się w takim zestawieniu znaleźć. Ba, byłaby pewnie nawet całkiem wysoko. Tylko że w tym roku niestety Teslą jeździłem tylko i wyłącznie jako pasażer. Numer 5 to SsangYong Korando Emotion. Ewidentnie moje tegoroczne zaskoczenie, ba i odkrycie nawet. Bardzo pozytywne zaskoczenie. Korando Emotion trafił do mnie pod koniec tego roku, a w zasadzie całkiem niedawno. Jedyny jego minus to brak aplikacji mobilnej w języku polskim lub chociażby angielskim. No i zasięg mógłby być lepszy, ale tragedii nie ma. Na naszym kanale znajdziecie jego test, więc nie będę powtarzał tego, o czym już Wam opowiadałem. To, co jedynie bym dodał, że nie wygląda jak typowe europejskie auto, ale w mojej ocenie jest to jego nawet zaleta. 4. 4 to Audi e-tron S55 Sportback. Mimo że nie był to już najnowszy elektryk od Audi, to wciąż jest to fantastyczny samochód, no i w wersji Sportback z pewnością przyciąga wiele spojrzeń. Jak się nim jeździ? Boże, a jak wygląda? Coś pięknego i coś niesamowitego. Wnętrze, jak to przystało na Audi, bardzo, bardzo premium. Fajnym rozwiązaniem są dwa gniazda ładowania z prawej i z lewej strony, z tym tylko, że po stronie kierowcy jest AC i DC, a po stronie pasażera już tylko AC. Niby detal, ale całkiem fajny. Minus? No minus to ewidentnie zużycie baterii, no jest całkiem spore. Jeśli będziemy jeździć oczywiście dynamicznie, ale nie zapominajmy, że mówiąc o dynamice, no trochę tam koni pod maską siedzi. Coś za coś. 3 to Volvo XC40. Elektryczne XC40. Mały SUV, ale jakże przyjemny i zwinny. Pamiętacie? Opowiadałem, że wróciłem nim z Krakowa bez konieczności ładowania po drodze. Co prawda prędkość nie była powalająca, ale dowodzi to faktu, że da się, bo Volvo ewidentnie w elektryki umie. Z niecierpliwością czekam więc na przejażdżkę, uwaga, EX90, czyli tegoroczną premierą, bo osobiście czuję, że będzie to Ewidentnie hit przyszłego roku. No ale o tym dopiero w przyszłym roku. Wracając do Volvo XC40, no w zasadzie to chyba nie mam się do czego przyczepić. 2. Kia EV6, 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 jak tam będziecie sobie chcieli nazywać. Gdyby nie numer 1 w tym zestawieniu, o którym za moment, to Kia EV6 byłaby na pierwszym miejscu. Naprawdę zakochałem się w tym aucie. Zasięg, świetna aplikacja, doskonała rekuperacja, no i wygląd. To wszystko sprawia, że w mojej opinii jest to auto doskonałe. Nie, wersja GT jest jeszcze lepsza, ale nią nie miałem okazji jeździć. I czas na zwycięzcę. Jest nim Mercedes EQS. Mimo że testowana przeze mnie wersja to tylko 450+, jest to zdecydowanie mój numer 1 dzisiejszego zestawienia. Ponad 600 km zasięgu, nieprzeciętny wręcz komfort, doskonały infotainment i wreszcie bardzo dobra aplikacja mobilna. No i do tego ten luksus wewnątrz. Tak, to auto jest zdecydowanie dla mnie. To, na co ja zwróciłem uwagę, no to oczywiście te parametry technologiczne, które w EQS-ie no są, no nie chciałbym nadużywać słowa doskonałe, ale bardzo dobre. Fajna rzecz to możliwość rozpoczęcia procesu ładowania z pozycji infotainmentu w samochodzie. Na tym skupiałem się podczas testowania tego auta, no ale nie tylko. Tam można by poświęcić materiał o każdej niemal funkcji czy funkcjonalności. A jeżeli dobrze pamiętam, to w tym aucie jest ich ponad 300. No i to by było na dzisiaj tyle. Tak wygląda moje top 5. Żałuję osobiście, że to jest top 5, a nie top 10, bo zabrakło tam, nie wiem, chociażby ID5 GTX-a, którym doskonale się jeździło. Zabrakło tam Ariyi, której w dłuższym teście jeszcze nie miałem, ale podczas prezentacji kilkugodzinnej przejechałem się nią. Czego tam jeszcze zabrakło? No pewnie jeszcze kilku zabrakło, no ale jak to bywa, miało być top 5 i jest top 5. A ja na kolejne podsumowanie, pewnie jakieś będzie, zapraszam Was już za tydzień. Cześć!